Siemanko, z racji tego, że na poprzednim filmiku był poradnik dotyczący krateru, to żeby za dużo się nie przebierać, polecimy za ciosem i wyskoczymy na Energy Lipkę. Słowem wstępu, E Q jakie ubieracie na krater i na Energy Lipkę jest w zasadzie takie samo. Jedyną różnicą jest to, że na wyższym levelu Paladyn może założyć Gnome Armor, a około jeden k plus magowie, myślę, że jak się czują, to śmiało lecieć pod M level, żeby kręcić damage. Team jaki bijemy to tysiąc setny edek, niecały osiemsetny ek, osiemsetny M S i osiemset pięćdziesiąty prawie palek, czyli ja. Gotowi? No to zaczynamy. Przed wami wyświetla się właśnie obraz z opisem, jakie czarmy najlepiej zapiąć na Energy Lipkę. Tutaj potrzeba tylko dwa i pół k mobów, więc nie będzie to tak uciążliwe jak na kraterze. Pierwsze dwa czarmy od góry są obowiązkowe, natomiast przy elementalach i guardianach macie dowolność. Może to być Divine Wrath, Freeze, czy po prostu coś, na co nie są odporne. Specjalnie nie umieściłem na liście Biting Booków, ponieważ bardzo długo się je wbija i myślę, że zanim ktoś je wbije, już doskonale będzie wiedział, co ma na nie zapiąć. Standardowo nie spinaliśmy się nad liczbami jakoś super. Ja tutaj miałem jeden damage odpalony i z tego co pamiętam druid również jeden damage. W piku udawało nam się osiągnąć około dziewięć i pół k karoła, więc myślę, że jest to kolejny fajny spot na takie levele. Nikt z nas nie ma super postaci z super skillami, więc nie przejmujcie się, nie są to poradniki robione na sto pięćdziesiątym skillu na sucho. Przejdźmy zatem do omawiania poszczególnych klat wraz z alternatywą na mniejszy level. Pierwsza klata to tak zwany safe spot. Robi się ją zaraz po zejściu ze schodów. Rolą paladyna jest tutaj wylurowanie mobów z tak zwanej cebuli, która jest na dole. Około trzy do sześciu mobów powinno się udać wylurować. To, co jest ważne dla paladyna w tym momencie, to rzucenie Magic Walla w dwukratkowe przejście, ponieważ wracając może się zdarzyć, że się strapujemy z mobami i czeka nas śmierć. Ustawiamy się po lewej stronie, magowie są osłonięci przez klatę E K i R P K. Dobrym nawykiem jest rzucenie przez E K Magic Walla przed M S A, dzięki temu M S praktycznie w ogóle nie dostaje damage'a i może się skupić bardziej na uchaniu E K i R P K. Druid oczywiście stojąc po lewej stronie używa zamiennie masresów i siochów. Alternatywą na mniejsze levele lub, jak też słyszałem, na podkręcenie expa jest to, co teraz widzicie, czyli trap po prawej stronie roomu. Już wyjaśniam, co czym jest. Niebieski znacznik to ustawienie E K z klatą. Dwa żółte znaczniki to ustawienie Magic Walli, jednego przez E K i jednego przez M S A, który biegnie w górę i dolurowuje mobki z północnego roomu. Wracając z mobkami, przebiega przez lewy Magic Wall, tym samym zostawiając miejsce dla R P K na prawym wallu, który w tym przypadku dobiega ostatni, ponieważ luruje cebulę z dołu. Paladyn zbija prawy M-wall i staje tam zamiast niego. Druid jest oznaczony zieloną strzałką, wbiega poza całym tym dymem, rzucając krzaka na plecy prawą stroną, następnie magowie wymieniają się na wave'y.
Kolejną klatą jest tak zwany Flying Book. M S lub Edek biegną razem z paladynem północnym korytarzem, lurując jak najwięcej mobów, podczas gdy E K z drugim magiem biegną lewą stroną spota, przebiegając przez jedną klatę. Następnie schodzimy na minus jeden i biegniemy na południe, starając się paladynem wyciągnąć chociaż dwa mobki z korytarza. Tutaj E K staje tak, aby magowie mieli możliwość rzucenia wave'a i mobów z siebie na paladyna. Schodzimy na minus dwa. Tutaj natomiast na niższych levelach zaleca się, aby druid jak i M S stanęli po lewej i po prawej stronie korytarza, rzucając za siebie Magic Walla lub krzaka. Kolejna klata na niższych levelach nie jest obowiązkowa, jeśli wyrabia nam resp. Idziemy wraz z M S-em prawą stroną, M S wlatuje w pierwszy korytarz do góry, paladyn biegnie drugim, starając się dociągnąć moby. E K wraz z Edekiem obiegają spot na minus jeden z lewej strony i spotykamy się w pokazanym miejscu. Jeżeli magowie nie mają wystarczających leveli, żeby biegać z mobami, stają u góry klaty, rzucając sobie z prawej i z lewej strony krzaka lub M-walla. Biegniemy korytarzem i wracamy na poziom zero. Tutaj również opiszę dwa sposoby bicia tej klaty. Pierwszy jest taki, jak widać na filmiku, paladyn dolurowuje do roomu moby z góry, dokleja się do E K i po prostu tłuczecie. Alternatywą dla mniejszych leveli jest teraz obraz, który widzicie. Wchodząc na poziom zero, M S i Edek utykają się po lewej stronie na dwukratkowym korytarzyku. E K oznaczone niebieskim markiem staje z klatą i rzucone są nad nim dwa M-walle. Paladyn luruje z południowego roomu, wybiega na około dziesięć kratek na dół i wraca, niszcząc najpierw prawego, później lewego walla i staje zamiast niego. Wracamy do naszego kółka. Kolejna i ostatnia klata to tak zwane bitingi. Skubane potrafią naprawdę ostro wysadzić nawet osiemsetnego E K, jak ktoś zamuli. E K wbiega do roomu, zgarniając agro mobów. Magowie z lewej i z prawej strony. Będąc paladynem warto rzucić bombę z koła umiejętności. Zada tym całkiem fajny damage. To co ważne, paladyn wybiega pierwszy stamtąd i udaje się w prawo lurować cebulę. Tak wygląda pełne koło na Energy Lipce, później już tylko liczy się, jaki damage zrobicie i jak się odpalicie. Przy full odpale myślę, że jedenaście i pół K K roła jesteście w stanie osiągnąć, na więcej resp już nie pozwoli. Tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba, komentarza i wpadać na streamki. Przypominam, że pod każdym filmikiem będzie losowanie pięćdziesięciu Tibia Coinów wśród komentarzy, jakie zamieścicie. Trzymajcie się i udanych huntów.